Dun, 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 dun. O, witajcie na kolejnym odcinku. Niedługo będzie pierwszy odcinek, więc zapraszam. Ale będzie drugi. Jak tam, piesku, troszkę zgłodniałeś? No, czegoś by się napił i najadł. No to chodź, mam idealne, idealne, mamy koty prawdziwe. Ale, ale one są wysokie, więc one cię nie, one cię nie zjedzą. Możesz się nimi się zaprzyjaźnić. To jest Mysia, a to Piotruś. Jestem Piotruś. Ja Mysia. No, już się zaprzyjaźniliście. Okej, tu masz wodę, tu masz karmę. Więc się napij, no ja, co ja sobie usiądę. O, mam pomysł. Usiądę i będę patrzył, jak ty chociaż jesz, żeby wiedział, jak ty będziesz jadł. Okej, najpierw się napiję. Ale pyszna ta woda. Skąd tą wodę macie? Z naszego źródła. Okej, a karma? Ta karma jest troszkę taka sucha, ale to spoko. Ty już wszystko zjadłeś i, i wypiłeś? No, ja to, ja to chcę być duży pies. No to jest idealnym dużym psem. Miałeś kiedyś kanał? Tak, ale rodzice mi usunęli. O, to szkoda, że ci usunęli. Oni mieli też kanał, ale ja im usunąłem. <laughs> To chociaż coś. A chciałbyś mieć z powrotem? Nie wiem, może by stworzył chociaż kanał. No to może sobie stworzyć. Mm, no w sumie dobry plan. No, byś sobie nagrywał swoje przygody i tak dalej. No okej, może mi się uda stworzyć. No i będziesz miał super. No, będzie fajnie, będzie fajnie. A czemu tobie tak, tak głowa się rusza? O tak, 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 tak. Bo ja już jestem trzy lata z Huggy Wuggym niebieskim, a zielony jest dwa lata. Zielony dwa? No, bo zielony przyszedł z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a my z dwa tysiące dwudziestego drugiego i ten rok był najlepszy, dwa tysiące dwudziesty drugi. No. Hmm, ja jestem z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak, ale dwa tysiące dwudziesty drugi było najlepsze. No, mega były, był sąsiad. Było fajnie. O, były, było noc, się bawiliśmy, sąsiady były i się było i się było wszystko super, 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 super. A w tym roku, czyli w tamtym roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, średnio mu te wakacje poszły i się mało bawił. Ale w tamtej idealnie. Ale może jakiś sąsiad będzie inny, nowy, ale bardziej woli tamtego.
Mhm. No, tamten so, tamten sobie był fajny, nie Huggy Wuggy? No, ale ja ci, ja, ja ci, ja, ja ci też kupię. A, a co lubisz inne rzeczy pić? Nie wiem. No to zobaczymy, czy byś to lubił. Za chwilę wrócę. Okej. Okej, kupimy mu kolę. Szymek trochę wypił, ale trochę mu, trochę mu tam zostało. Piesek Piotruś, kupiłem ci kolę.
O, lubię kolę, rzadko ją piję.
Rzadko, ale możesz sobie ją wziąć. My już jesteś naszą rodziną. Naprawdę mogę być z wami? No tak! Możesz być! A chwila, a to to był za dźwięk? Kola! Kola! E, piszczy, kola, cicho! A, a. Jak tą kolę za chwilę wyrzucę.
Ej, to moje było.
No coś ty zrobił, człowieku! Jak piszczy, to piszczy! Boże, jeszcze ten wyrzucił kolę. Masz.
Nie wiem, czy mam być z wami.
No znów ta kola piszczy! Wyrzucę ją do śmieci!
Ja lubię to takie piszczenie.
No i widzisz, ten to lubi.
Ja tak słabo, ale też jest spoko.
Ja to w ogóle nie lubię! Patrz, jak się wkurza. Brrr. Ja za chwilę tego psa wyrzucę! Słucham? Za chwilę to, to ciebie z klubu wyrzucę. Piesku, spokojnie, nie martw się. Musimy na razie tą kolę gdzieś odstawić. Psz, przestań piszczyć! Lepiej, dobra. No w końcu, ty psie, coś ty zrobił! Dlaczego już się wyrzucam z klubu? Nie! Mm. Już jesteś wyrzucony. Chodź, piesku, chodź, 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 chodź. <laughs> Nie, spokojnie. To jest jakiś bambik. Lepiej go nie słuchaj. No dobra, mogę wejść. Najpierw powiedz mu prze przepraszam. Przepraszam, już się nie wyrzucę i będę miły, nie bądź zły i tak dalej. No okej, ale ostatnia szansa. No okej, wejdź. A jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, pa!
Dy, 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 dyn, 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 dyn.